Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's MineCart. Nie powiem Minetech, bo właśnie się z technikiem żegnamy. I witamy YogBoxa. Przepraszam was serdecznie, ale nie mogę pracować z technikiem, ponieważ jakby wam to wytłumaczyć. Ja sami widzieliście, tekstury zanikały, wszystkie nowe bloki znikały, więc to już jak grać na normalnym Minecrafcie. No i zaczynamy z YogBoxem. Miałem styczność z YogBoxem, nie powiem, króciuteńką, bardzo króciuteńką, ale miałem. Więc przejdźmy do tworzenia świata. To jest nadal mój świat, ale my zaczniemy sobie Let's Mine. Tam było Minetech, tutaj będzie Minebox. A. No to będzie Minebox. Jak jest YogBox, to Minebox. Wszystko w pudełku. Wszystko skoncentrowane w jedną całość. I zaczynamy z trzema serduszkami. I ze zbroją. No i od razu z wioską. Tu, o, tu jest to coś pięknego. Przyciszymy trochę. Dobra. Uwielbiam, uwielbiam tego moda. I love this. I patrzcie, zespiliśmy się w dżungli, więc mamy pełno drewna z jednego drzewa, już mamy stack. No i to uwielbiam w tym, że można tu zapierdzielać po prostu z taką siekierką. Drewnianą nawet, nie trzeba diamentowych siekierek robić. To jest pół dżungli, pół zwykłego. Ale jabłka lecą, lecą, oczywiście. I wszystko ładnie, szybko opada, liście również, nie tylko drewno, ale i liście. I po prostu całe wygenerowane drzewo opada. Co to? Tu jest wioska. Zakluczone, zakluczone. A masz coś do mnie? Manfang guy. Patrzcie, o. No coś zgubili.
Ale na YogBoxie też są bardzo ładne modyfikacje. No i co oni tu robią? No patrzcie, oni coś gubią, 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 gubią. A co tu będzie? Co to jest za cegła? To jest chyba glina, czy coś. Do ciebie się nie mogę zapytać, tak? Do ciebie się nie mogę zapytać, co ja gadam w ogóle? Polskiego nie znam. Tu jest wioska główna. O, o, o. Co kupujecie? Drewno, tak? Brrr. Brrr. Co jest? Kur... Do 40 dobijemy. Albo do pełnego drewna, o. Dla mnie to i tak jest sekunda. Ścięcie takiego drzewa. Tekstury poznikały. Nie, Bóg jednak. No, tu jest słynny digger. Wiem, że dziwnie brzmi digger, jeżeli ktoś zna angielski. Ale digger. Doker. JJ Doker. Ha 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 ha. Takie coś w stylu Strasburgera. No, nudy w YogBoxie. Chociaż myślę, że znajdziemy jakieś fajne miejsce do spoczynku, nie wiecznego, ale chwilowego. Skoro znaleźliśmy węgiel i znajdziemy miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, to 5, 6. I to będzie tak, tu jeszcze miecz. I na siekierę zrobimy, żeby nam trochę więcej wytrzymała. No i na łopatę. No i na piecyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra. Ciekawe, czy się nie pomyliłem w moich bardzo precyzyjnych obliczeniach. Wiem, to było tak powiedziane, że bardzo precyzyjne, to się nie można pomylić. Ja wszystko umiem. Więc się nie czepiajcie. Coś mam zeza dzisiaj wyjątkowego. Nie tylko dzisiaj. Zachowuję się jak dziecko Strasburgera.
To jest tak, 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 tak. I miecz. Miecz. Aha. To co jest? Się dziecko nakopało kobla, a bo jeszcze tam chyba musiałem się dostać jakoś. No. Son of a... Strasburg. What the hell? Ja to spotkałem już wcześniej, ale nie wiem, co to jest. Ktoś będzie wiedział. Ja to zapiszę. Albo nie. Zapiszę sobie WTF, żeby było takie wiadome, co to jest. Rabbit! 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 The fuck? Szukamy czegoś. Mi się bardzo podoba ten motyw. Bardzo, bardzo. Raczej w tamtą powinniśmy iść. Bo tam jest teren do generowania wręcz idealny. Trzeba pościnać drewna, żeby mieć jabłek oczywiście. O, nie było na tym drzewie jabłek. To sobie oszczędziliśmy niepotrzebnego wysiłku. I don't know too. Ale to jest ładne. Ja tylko nie wiem, co to jest. Gdybym wiedział, to bym <laughs> powiedział. Haha. Nie no, to bym coś podziałał z tym. Z tych drzew w ogóle nie lecą jabłka? Przez P takie jabłka. Jabłko. O, krokodil. What the fuck? A to jest lisek. Nic tam nie zrobię, dopóki my mu nic nie zrobimy. Tam jest jakiś krater. O tak, prosto. Czy to jest po prostu jakiś jar? Nie no, znowu to gówno. No co to jest? Powiedzcie mi. To są podróże, zdecydowanie podróże. I don't know. I co z tym można robić? Jeżeli ktoś to ogląda, to niech mi napisze. A tutaj jutro 0 komentarzy, pojutrze 0 komentarzy, a po pojutrze nowy film, bo co 2 dni wypuszczam materiały, jakby ktoś jeszcze nie widział.
Aha. Aha! Hey, what's this doing? Rozkluczony, ale... Co to jest? What you... A jak ja ci kradnę? Co to jest? Wypalona cegła. A to spierdzielaj z tym. Chociaż to ładne. Czy tam króliki latały? No, pokosimy trochę. Jak ten nie ma nic przeciwko. Nawet się nie dopierdziela. To bierzemy wszystko. Nie no, wszystkiego nie bierzemy. Stawimy mu daszek. No dobra. To miej daszek. Bóg zapłać. Dosłownie Bóg zapłać, bo ja nie mam zamiaru tego odkupywać. Taki mały ateistyczny żarcik, jakby ktoś nie zrozumiał. Ale myślę, że nie jesteście na tyle debilni jak moi koledzy. To koledzy też widzą niektórzy. I to jestem pewien. Tego jestem pewien, a nie to jestem pewien. Będę się pieprzyć w słowach, to po prostu nie mówcie. Hell what? LOL! Jak? It's magic jabłko. Oh fuck yes. Tutaj to można na drzewie to kasę zarobić. Kurde, znowu się pieprzę! Chciałem powiedzieć, że mnóstwo kasy, a powiedziałem kasę. Czyli tak jakby na niczym innym to nie można było. Oczywiście na drzewach można. Jakby ktoś nie wiedział, sprzedajemy u NPC. Dlaczego brązowa wełna? Czyżby tam zdechła owca? Tum, tum, tum.
No i to jest bug. Bug. Taki błąd. Kaktus duży. A to są kwiatki. Takie dziwne, co świecą. Już się moby nieprzyjazne, inaczej zwane agresywnymi przez buraków minecraftowych. O, tam coś jest. To zapieprzamy. Go, go, Power Rangers! A, to czanki się ładują. No to jest wioska, tylko co to jest za wieża? To jest chyba zwykła wieża. Chociaż że to wygląda tak jak sandstone. O, nowa wieża! Czyli to zwykłą wioską nie jest. Ale fajnie. A co to jest? What the item? A, więcej HP. I po zginięciu itemy nie wypadają z nas. To według mnie jest bardzo, bardzo dobre. Dobre dla nas. Dupę! No. Tośmy se pobuszowali. Nie macie tu łóżek? Bo ja tam się dopiero rozkręcam. O, im to można wszystko. I niezależnie od miejsca całe drzewo nam spadnie. I to jest bardzo, bardzo dobre. A te drzewa bardzo szybko rosną, więc możemy im tak buszować.
Właściwie ze względu na bugi, które są w tej grze, w tym modpacku, te drzewa będą nam rosły, jeżeli sami będziemy je sadzić. Przetestujcie. Dużo szybciej będą rosły. Czyli że jak wytłuczecie wszystkich NPC, tak samo będzie. Przynajmniej tak mi się zdaje. A będę miał na dwa. Nie mam jednej nici. A to kripciasty. O fuck! Nie, no to jest profesjonalizm. No professional. No damage, no fun, tak? Tak, oczywiście. Kto by powiedział, mój nauczyciel od historii, i tak ma być, i bardzo dobrze. O, w dupę. Ale jak będę miał 12 serduszek, to wtedy się policzymy, frajerze jeden. Wkurzające, wkurzające strasznie. Ja się przejdę, nie będę sprintował. Jak cywilizowany człowiek. W dupę nawet na jeden klocek nie mogę skoczyć, być za wysoko. Kurwa, kurwa. No kozak, jak się zabije, to będzie dupa blada. Może ja tam po prostu dojdę wznowię nagrywanie. Tydym, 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 tydym. Spieprzaj. Aj, skurczybyku. Bo tutaj walczę. Tyle to ma pięter. Bez sprintu damy radę. No ze sprintem będzie gorzej. Sprintować. Sprint trzeba oszczędzać. W dupę!
Wełna... Dupsko. Wszedł. I can boogie, tak? That's boogie. Spadaj na dół. Dupę. Na razie powalczymy gołe klaty. Dobra, tak i no słupka do pierwszego eku. A jak to później będziemy zabierać? Ja tak przeszkód nie widzę. Lecie wszyscy na dół. Ale impreza przednia. Co tu jest? Nie ma żarła! O! O! W dupę! Nie mam checkpointa! <laughs> Nie! No w dupsko! Cholera jasna! Znowu się widzimy, już tym razem podbiłem wszystko. Runda trzecia, zaczynamy! <laughs> Już się wkurzyłem teraz. Nie ma teraz przebacz. Już jest wygrana. Tylko trzeba jeszcze zrobić sobie zbroję. Zrobię sobie hełm i buty. W ramach rozpusty wszystko naraz. Patrzcie, jak sobie wioskę powiększyli.
Tutaj pospadali, tak? Aha, tu są. I co ja miałem zrobić? <laughs> Skleroza, dobra, już mam. A no tak, ja mam. Eku. Już się cieszę. Znalazłem. No to proszę. Może tu jakiś ziarełko znajdziemy? No oczywiście. O, ale jest mieczyk z żelaza. I kwiatki, nie? Sexy. Co to będzie? Oj, oj, oj. Idziemy to całą wieżę. Ale tutaj artefaktów jakich? Mało, mało takich miejsc z artefaktami. O, glowstone! I chain helmet. Drugi chain helmet. Chyba chainowy jest lepszy, co? Jeszcze wyżej, jeszcze musisz. Patrz, jak przechytrzyłem, a tutaj o, łączone poziomy już. Diamentowy TNT! O, w dupsko, jasne. Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Obsydian. No wiecie, takie dziecko jak nigdy nie widziało czegoś takiego. Takich skrzynek to się będzie jarać, no. Specjalnie są takie dziury, żeby one mogły spadać sobie. O, w dupsko! Coraz wyżej, coraz lepiej, tak? A ja nawet Peacefula nie mam włączonego. Chyba że o czymś nie wiem. Nie no, jest łatwy, nie ma Peacefula. Czyli się powinny respić, ja nic nie zmieniałem. O w dupę! Jezu! O w dupę! Się przestraszyłem! O Boże święty!
Ale ścisk! Co to jest w ogóle? Jak ja się zesrałem ze strachu. Stawiamy temu czoła? Okej, stawiamy. Zedwo. No to teraz taki mały joke, runda czwarta boss. A, widać skurwiela. Ty, ja nie wiedziałem zupełnie, że tam może być boss. Myślałem, a tam będzie jakaś skrzynia, w której będzie dużo cennych itemów. Diaksowa zbroja pewnie, no i wszystko takie, wiecie, marzenia sobie trochę. Wyobraźnię to jednak człowiek ma. Więc trzeba z niej korzystać. I mózg też człowiek ma, przypominam. W dupę teraz nie można sprintować pod żadnym pozorem. No sprint. Żeby nie stracić to, co się zyskało. Exp 3 siódme levela. Pierwszego levela. Tylko chodzę. Czemu mi tak szybko to przybiera? Fajnie, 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 very excellent. Oh, what the book? O, w dupę! A sobie lepiej to zapiszę. Aha. Wiecie, ja już tą wieżę zdobędę samemu, bo boss będzie trudny, bardzo trudny. Albo po prostu... Dobra, jeszcze ostatnie cięcie. Ojojoj, nie ma tak przemieszać pustynię. Obok szczura, który chce mnie załatwić, bo szczury to najgorsze potworki w tej grze według mnie. Mam nadzieję, że tu nie zamieszkałe, bo na razie sobie tutaj zostanę. Albo nie. Nocne wyjście w pole. Kurwa.
No. <laughs> Ciekawie nie jest. To ładnie będzie się komponowało pod workbencha. Pod chlebek. Pod chlebek. Tak sobie przeżyję. Bo wełna została tam. A bossa sobie już kiedy indziej pokonam. A więc żegnam się z wami, żegnam, żegnam, cześć.